Nie, nie jest aż tak źle. One mają tutaj porównywalne ten, ceny, bo by się kasowały.
Panie pośle, ile mamy czasu?
Ile mamy czasu? Mówcie.
dwadzieścia, dobrze. Krótko na temat. Witam serdecznie. Polityczna kawa w hotelu Marine i wspaniali goście, poseł i były przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Polsce, obecnie szef Zachodniopomorskiego Sojuszu Grzegorz Napieralski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Towarzyszy mu sekretarz regionalny partii Artur Nycz. Dzień dobry. Który przysłuchuje się naszej rozmowie z racji na to, że musimy w dużym tempie rozmawiać szybko, pan przewodniczący nie ma zbyt wiele czasu. Pan Artur tylko się przysłuchuje, ale bardzo serdecznie witamy. Jest z nami Jacek Woźniak i Jacek Kuś, dwa młode rekiny lewicowe w Kołobrzegu.
Młode.
Nie wiem, dlaczego mi to młode zawsze przychodzi, a wywiad
Ja ci powiem dlaczego. Dlatego, że od piętnastu lat ciągle o mnie mówicie młody rekin od czasu, jak jestem w tej Radzie Miasta i tak przylgnęło do mnie, chociaż lata, chociaż lata popłynęły.
Młody Wilk.
Różnica wieku zostaje ta sama jednak.
Aha. Jeszcze Piotra, Piotra przedstawię. Piotr Pasikowski, portal informacje kropka kołobrzeg kropka p l. Bardzo serdecznie dziękuję panom za tak miłe przybycie i rozpoczynamy, no teraz już będzie boleśnie raczej, bo jesteśmy bardzo, że tak powiem, krwiożerczo nastawieni. Ja chciałem nawet zamówić tutaj na stół sok pomidorowy, żeby tak się bardziej <laughs> czarną polewkę.
Czarną, czarną polewkę.
Piotr, bardziej do mikrofonu jakbyś, kolego drogi.
Dobrze, krótko. Czy panowie przyjechali tutaj ustalać następnego prezydenta miasta?
Tak, właśnie, to jest to pytanie.
A tu zaskoczymy dziś nie. Czy był taki plan, to powiem szczerze, był taki plan, ale yy...
No. A co, a co spowodowało, że pan się zmienił?
otóż jest przewodniczący Jan Guz, przewodniczący O P Z Z i to, co wydarzyło się przez ostatnie dni w Warszawie, zdominowało dzisiaj też aktywność S L D w regionach, nie tylko tu w Zachodnim Pomorzu. Krótko po tych manifestacjach jako pierwsze województwo szef O P Z Z-u właśnie odwiedza Zachodnie Pomorze. To dla mnie duży zaszczyt i też uznanie chyba dla struktur S L D i dzisiaj spotkania z robotnikami, pracownikami poszczególnych zakładów pracy, a także zarządem wojewódzkim i dzisiaj skupiamy się tylko na tym, co...
Czyli na kiedy zostało przełożone wyznaczanie prezydenta?
Nie no, też byłbym, byłbym też nieuczciwy, gdybym nie powiedział, że odrobinę o tych, o tych sprawach nie porozmawiam, bo też porozmawiamy, ale główna sprawa to są protesty, które odbyły się w Warszawie i to, co dzieje się w województwie, czyli Komisja Dialogu Społecznego tu w regionie, w województwie i również w powiatach i to będzie dominowało sprawę.
No dobrze, to jeszcze bez nazwisk, ale czy S L D będzie miało swojego kandydata, czy przyłączy się do, do tych obywatelskich akcji, czy być może do pana Bieńkowskiego?
Wielokrotnie mówiłem, że S L D chce wystartować w tych wyborach, wystawić jak najlepsze kandydatki, jak najlepszych kandydatów. Również myślimy o wyborach prezydenckich. Ja daję wolną rękę radom powiatowym, oczywiście też z małą kontrolą, bo
To, to, nie, to, to niech się Rada Powiatowa wypowie.
Aha. Rada Powiatowa coś powie.
Jacek Kuś, co powie na ten temat?
No wiadomo, że w tej chwili jest układ taki w Kołobrzegu, że wszyscy na P O i w zasadzie i nie.
Nie, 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 panie redaktorze, to ja tutaj się boleśnie nie zgodzę w takim razie.
Tak.
To nie chodzi wszyscy na P O. Ja nie jestem mieszkańcem Kołobrzegu, to prawda, ale jestem tu w miarę często, rozmawiam bardzo często z, i z przewodniczącym Jackiem Kusiem i, i z Jackiem Woźniakiem i to też mogę obserwować jakby z zewnątrz to, co się dzieje w Kołobrzegu. Jeżeli mamy mówić, że wszyscy przeciwko komuś, to bardziej przeciwko złej polityce prezydenta, tak? Czasami nieracjonalnej, bardzo często braku pomysłu i gospodarności, jeżeli chodzi o Kołobrzeg. I to, że się ludzie jednoczą wokół...
A co, a co najwięcej, a, a jakiś, jakiś zarzut w stosunku do prezydenta, który pan by wymienił jako pierwszy?
No najbardziej bolesny, tak.
No to proszę się wykazać znajomością terenu.
Pamiętacie ostatnią naszą wizytę u was przed mikrofonem, jak mówiliśmy o niepotrzebnych prywatyzacjach, o, o, o dziwnych pomysłach pana prezydenta?
Hmm. Chce pan powiedzieć o P Z B, tak?
Nie, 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 to jest akurat
Nie, co mam wspólnego z samorządem?
O, o uzdrowisku.
spółka Skarbu Państwa. Mówimy po pierwsze o braku reakcji prezydenta na uzdrowiska, o spółkach miejskich, o tym, że prezydent na swoje dziwaczne pomysły albo brak pomysłów i brak gospodarności szuka pieniędzy w takich bardzo radykalnych pomysłach, które nie przynoszą de facto strategicznych żadnych rozwiązań. I Kołobrzeg, który jest perełką, jeżeli chodzi o miasta nadmorskie, mając duży potencjał, nie potrafi tego potencjału wykorzystać. I nie tylko w regionie, ale również w Polsce. I to
Czy S L D ma swoje